Siemaneczko. Dziś wam pokażę, jak zajebać ziomka, który nam podskakuje w Assassin's Creed Brotherhood. Znaczy się w Revelations. No to bez zbędnego ukulele koko kololo. Lecimy z odcineczkiem. Intro x d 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 d. No więc zaczynamy w słomie. Potem wchodzimy w GPS i lokalizujemy dzielnicę naszego Sebiksa, którego mamy dojechać. Gdy już to zrobimy, to zaczynamy do niego iść. Oczywiście nie zapominając o wspinaniu się na wieżę i skakaniu do słomy, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie wyszedł z ziomkami na piwerko. Oho, jakieś lagi. To chyba throttling mojego procesora. Dobra, tam go nie było, ale jesteśmy już w dzielnicy. Teraz wejdę na wieżę, żeby zobaczyć, gdzie on jest. Ja chyba zaraz zwariuję, znowu te lagi. Dobra, działa. Ojojoj, przez przypadek. Zawsze warto zobaczyć, gdzie jesteśmy. Teraz wejdę na szczyt tego punktu widokowego. Ale chwila. Skoro to dzielnica Sebastiana, to dlaczego jest tu znak asasynów? Dobra, nieważne, muszę zlokalizować Sebej, a robię to za pomocą klawisza V. To nie on. Mamy go, jest na dole. Teraz jako że jesteśmy wyższą grupą społeczną, to zamiast sami go dojeżdżać, nasilemy naszego ziomka, bo nas stać. Nie patrzę tam. Zbyt brutalne sceny. A nie mam 18 lat, żeby takie rzeczy oglądać. Teraz rozpalę ognisko i w ten sposób pokażę moim ziomkom, że Seba został zniszczony. Po czym wskoczę do słomy i pójdę spać.
Jak widać, Seba nazywał swoich ziomków templariuszami, ale zasnął snem wiecznym i już cały Istanbul jest wyzwolony od dresiarzy. To tyle, na koniec zaśpiewam. No oh, no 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 nio nio, no ro no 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 nio nio.